Przechodzimy do punktu trzy dwa. Podjęcie uchwały w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości obowiązujących na terenie miasta Włodawa. Bardzo proszę panią skarbnik o takie krótkie przedstawienie też uzasadnienia do niniejszej uchwały.
Ja tu może odczytam najważniejsze pozycje tych stawek. Wzrosną następująco. Jeżeli chodzi o mieszkania, o dziesięć groszy budynki mieszkalne. Jeżeli chodzi o budynki związane z prowadzoną działalnością, o dwa dziewięćdziesiąt trzy na metrze kwadratowym. I jeżeli chodzi o budynki pozostałe, o dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a jeżeli chodzi o grunty związane z prowadzonym działalnością, prowadzeniem działalności gospodarczej, to jedenaście groszy, pozostałe o sześć groszy i objęte obszarem rewitalizacji o czterdzieści jeden groszy. Akurat ta pozycja u nas nie, na ten moment nie występuje, jeśli chodzi o przedmiot opodatkowania. To oznacza, że proponujemy Państwu wzrost podatku dla przykładu dla mieszkania czterdziestopięciometrowego z gruntem w udziale w gruncie siedemdziesiąt metrów. Każdy mieszkaniec o takim mieszkaniu będzie miał wzrost podatku o osiem siedemdziesiąt w skali roku, a jeżeli chodzi o miesięczny wzrost, siedemdziesiąt trzy grosze. Przy budynkach wolno stojących mieszkalnych, przy założeniu, tu Państwu przedłożyliśmy kalkulację w projekcie, w uzasadnieniu do projektu uchwały, dom sto dwadzieścia metrów użytkowych i grunt, udział w gruncie siedemset metrów, jest to wzrost pięćdziesiąt cztery złote rocznie, a cztery pięćdziesiąt miesięcznie. Dla domu sto trzydzieści metrów i grunt osiemset metrów y, proponujemy wzrost sześćdziesiąt jeden złotych rocznie, a miesięcznie pięć zero osiem. I dla działalności gospodarczej przy założeniu, że dotyczy to budynku y, o y, powierzchni użytkowej sto metrów i gruncie dwieście metrów, są to najczęściej występujące budynki z przeznaczeniem na działalność gospodarczą na terenie miasta Włodawy, jest to wzrost trzysta piętnaście złotych, a miesięcznie dwadzieścia sześć dwadzieścia pięć groszy. W tegorocznym, w obecnej sytuacji podwyżka podatku nieruchomości jest koniecznością, ponieważ w kontekście zmian przepisów podatkowych, w szczególności chodzi o podatki dochodowe, samorządy utraciły duży, duże dochody z tytułu P I T i w przypadku miasta Włodawy jest to dwa miliony dwieście tysięcy złotych rocznie. I nie towarzyszy temu żadna rekompensata z poziomu budżetu państwa. Stąd można jasno stwierdzić, że samorząd, każdy samorząd, w tym miasto Włodawa, ma dość spory ubytek dochodów, który musi, niestety on dla nas jest dochodem własnym, istotnym do realizacji naszych zadań statutowych. I tak dla przykładu miasto Włodawa na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci rok y, otrzyma udziały w P I T dziewięć milionów dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy złotych. Jest to wysokość zbliżona do poziomu z dwa tysiące osiemnastego roku, ponieważ wtedy miasto otrzymało dziewięć milionów pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym otrzymaliśmy jedenaście milionów trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Po zmianach y, związanych z y, podatkami, tu mam na myśli zmiany wynikające z Polskiego Ładu, y, można stwierdzić, że miasto w porównaniu do roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku otrzyma środki z tytułu udziału w P I T o prawie dwadzieścia procent niższe, czyli o dwa miliony dwieście tysięcy złotych.
Ponadto trzeba mieć też na uwadze obecną sytuację, jaka jest w Polsce i w każdej gminie. I my też jako samorząd borykamy się z tym. W szczególności mamy na myśli o wzrost, znaczny wzrost kosztów wykonania zadań publicznych, spowodowanych przede wszystkim wzrostem cen nośników energii. Nas to też jako samorząd dotyczy. Wysokich kosztów stóp procentowych, jeśli chodzi o obsługę długu, też to nas dotyczy, bo mamy kredyty, na ten moment kredyt, kredyty i emisję obligacji w wysokości siedemnastu milionów złotych i, i z wysoką inflacją, która powoduje wzrost znaczny pozostałych wydatków. Wszyscy wiemy, że w październiku inflacja wynosiła siedemnaście i dziewięć procent, przy prognozowanym na rok dwa tysiące dwudziestym drugim przez rząd trzy i trzy procent. I jeszcze mamy przed sobą ustawowe zmiany wynagrodzeń, wzrostu wynagrodzeń, które skutkują tym, że w przyszłym roku musimy zabezpieczyć około dwa miliony, dwa i pół miliona złotych na obsługę wydatków na wynagrodzenia i pochodne. To powoduje, że stoimy przed bardzo trudną decyzją, ale konieczną, podniesienia tych stawek podatku po to, żeby może nie uzupełnić, bo to nie chodzi o uzupełnienie, tylko o konieczność pozyskania dochodów, żeby chociaż w jakiejś niewielkiej części pokryć ten ubytek w P I T, który jest, będzie niższy w przyszłym roku. Co roku następuje waloryzacja maksymalnych stawek podatków i wskaźnikiem G U S. I ja zawsze jestem zwolennikiem, żeby co roku o ten wskaźnik podnosić, podnosić podatki. I my w to, o tą samą waloryzację indeksujemy nasze zaproponowane sta-, stawki podatku nieruchomości. Nie stosujemy stawek maksymalnych dopuszczalnych przepisami prawa, tylko stawkę jedenaście i osiem procent. To jest taka najważniejsza rzecz. Miasto z tego tytułu pozyska sześćset sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Oczywiście przy założeniu, że zaproponowane w projekcie uchwały stawki zostaną w tej wysokości uchwalone. To dziękuję bardzo.
Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Pan radny Lucjan Gąsiorowski, bardzo proszę.
Podejmując tę uchwałę, nasuwa się pytanie, <clears throat> czy zrobiliśmy wszystko, aby dziś tę uchwałę podjąć w poczuciu sprawiedliwej decyzji. Czy w dobie kryzysu w budżecie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok wydatki zostały zapisane oszczędnie, tak ogólnie? To stwierdzimy po przedstawieniu projektu budżetu. Ale nasuwa się też pytanie do pana burmistrza, co stoi na przeszkodzie, że nadal firmy przesyłowe korzystające ze służebności na terenie naszego miasta nie zostały jeszcze zobowiązane do płacenia należności z tego tytułu. Uściślając pytanie, rozchodzi mi się głównie o P G E, spółkę energetyczną, gdzie bogata spółka z pakietem większościowym Skarbu Państwa, najbardziej drenująca kieszenie obywateli, yy, ma takie ulgi we Włodawie. Nie płaci opłat za służebność. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z radnych chce zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Bardzo proszę o podniesienie ręki i wduszenie odpowiedniego przycisku. Uchwała została podjęta dwunastoma głosami za i dwoma głosami wstrzymującymi się. Bardzo Państwu dziękuję.